Czy to ja jestem tym złym, domagając się przestrzeni w naszym związku? Od kilku tygodni czuję narastające napięcie w domu. Mieszkam z moją dziewczyną, Magdą, a momentami czuję, że nie możemy się dogadać. Problem zaczął się od jej przyjaciółki, która regularnie przychodzi do nas, nawet bez zaproszenia. Magda zawsze mówi, że to tylko na chwilę, ale te chwile potrafią trwać do późnej nocy. Moje prośby, by ograniczyła te wizyty, były ignorowane. Pewnego wieczora, kiedy znów przyjaciółka zajmowała naszą kanapę, postanowiłem powiedzieć Magdzie, że muszę odpocząć. Spojrzeliśmy na siebie, a w powietrzu unosił się ciężki nastrój. W końcu zagadnąłem: Magda, nie możesz zauważyć, że przez to czuję się nieswojo? Chciałbym mieć przynajmniej jedną noc tylko dla nas. Jej reakcja była natychmiastowa, wzruszyła ramionami i powiedziała, to tylko przyjaciółka. Nie rozumiesz? To mnie zdenerwowało. Czułem się zlekceważony, a raczej jak intruz w swoim własnym domu. W końcu wybuchłem, nie chcę, żebyś myślała, że nie akceptuję twoich przyjaciół, ale potrzebuję przestrzeni. To nasze mieszkanie, nie miejsce na nieustanne wizyty. Magda z lichtarza w oczach odpowiedziała, może powinieneś być bardziej elastyczny. Teraz myślę o tym, czy to ja niepotrzebnie się zagotowałem, czy jednak mam rację. Czy to ja jestem tym złym?